Witajcie moi drodzy, witam Was. Mamy dzisiaj siódmego wrzesień, poniedziałek. Yy, witam Was już po tygodniu szkoły. I u nas ten tydzień szkoły się... Ten tydzień. I u nas już na, na razie szkoła... Czekajcie, bo coś tu mamy. O nie. I na ten czas u nas szkoła się skończyła. Yy, nie mówię o Kubie, Kuba chodzi do szkoły nadal. Mówię o Milce. Niestety Milka w sobotę dostała rano kataru. Ma tylko katar, nic nie ma. Podaję jej mleko z miodem, czosnkiem, masłem. Szukam jeszcze pyłku pszczelego wszędzie. Tutaj muszę ogarnąć to z pyłkiem pszczelim. Muszę chyba go gdzieś zamówić, bo tak stacjonarnie nie mogę go nigdzie dostać. Więc szukam pyłku pszczelego. Mm. Muszę kupić miód, bo mi się skończył już. Kończy mi się miód, muszę kupić miód. No i wracając do tego, to Milka dostała katar w sobotę rano i katar utrzymuje się do dzisiaj. Wczoraj wieczorem dzwoniłam do y, pani, bo wiecie co, normalnie z katarem dziecko chodzi do szkoły, ale teraz nie możemy przeprowadzić dziecka z katarem do szkoły, więc zadzwoniłam wczoraj w pół do ósmej, bo myślałam, że jeszcze jej to przejdzie. Zadzwoniłam o pół do ósmej do pani, ale niestety pani jednak powiedziała, że nie mogę Milki przeprowadzić do szkoły, bo będę i tak wzywana, żeby ją odebrać. Więc to jest bez sensu w ogóle, ale wolałam się jeszcze upewnić, żeby potem nie było, wiecie, że nie przyszła do szkoły. Mm. Całe szczęście jeszcze jest takie, że ma tylko katar, bo słyszałam, że tutaj u nas gdzieś w przedszkolu y, dziecko miało katar i kaszel i panie zgłosiły dziecko do sanepidu. Y, rodzice teraz siedzą dziesięć dni na kwarantannie i dziecko ma jechać na wymaz. Więc ja sobie w ogóle tego nie wyobrażam, żebyśmy siedzieli dziesięć dni na kwarantannie, no bo <laughs> jak my będziemy siedzieć dziesięć dni na kwarantannie, to nie będziemy mieli do czego wrócić, bo my prowadzimy swój warsztat. Nikt mi za to nie zapłaci, jak będę siedziała dziesięć dni na kwarantannie. A czynsz tutaj musimy y, zapłacić. Y, Kuba na razie kataru nie ma, nie wiem, czy to kwestia czasu. Dzisiaj mam u Milagros zebranie na godzinę szesnastą trzydzieści, yy, więc zapytałam wczoraj pani, czy w ogóle mogę przyjść na to zebranie. Pani zapytała, czy mam katar. No wiecie co, no, wydaje mi się, że nie mam, więc yy, mogę przyjść na zebranie. Jutro mam zebranie u Kuby.
Oj, powiem Wam, dostałam już dla Milki dzisiaj yy, zadania. Takie, no wiecie, no pani mi wysłała, co mamy, co mamy zrobić. Więc Milka jest u mojej teściowej i tam yy, robi, robi zadania. No powiem Wam, w sumie to nie wiem, co Wam powiem. Jest to dla mnie normalnie wszystko tak chore, tak głupie, że już sama nie wiem, co mam o tym myśleć. Biorąc pod uwagę, że dwudziestego pierwszego września mamy z Milką iść do lekarza i Milka musi mieć znowu zrobione badania krwi, bo od tamtego roku ma podwyższone żelazo. Ma podwyższone żelazo, więc musimy sprawdzić, co to jest. I na dwudziestego pierwszego września umówiliśmy się do lekarza. Najprawdopodobniej będzie to e, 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 teleporada, nie e-porada, tylko teleporada. E, Mamy wysłać wyniki wszystkie, ostatnie wyniki mamy wysłać mailem. Więc zapytałam pani w recepcji, jak mamy ostatnie wyniki wysłać. Wyślę wyniki, które robiliśmy w tamtym roku, w tym roku i te, które zrobimy chyba teraz, żeby pani doktor miała z czym to porównać. Powiem Wam, katastrofa to jest w ogóle. Tylko zastanawia mnie to, że wszyscy lekarze przyjmują normalnie, yy, tylko nie przyjmują lekarze rodzinni. A teraz Wam opowiem, yy, ja, umaw- ja robiąc Milce dwa miesiące temu chyba właśnie, bo ja co roku robię dzieciom badania krwi i moczu, więc yy, dzwoniąc i prosząc o to, żeby, żeby, żeby nasza pani doktor przepisała nam, yy, bo to łączycie się z recepcją i recepcja łączy Was z panią doktor, yy, zapytałam, czy mogę odebrać y, skierowanie właśnie na badanie krwi i moczu. No to y, pani w recepcji powiedziała, pamiętam to jak dziś, to była środa, pani w recepcji zapytała mnie wszystko. Czy byliśmy gdzieś, czy mieliśmy kontakt z, y, z osobą chorą i tak dalej, i tak dalej, czy kaszlemy, czy mamy katar, czy wszystko. Wszystko mnie zapytała, a podawała mi skierowanie o godzinie ósmej rano, tak przez szybę, przez drzwi uchylone, tak. Ale w ten sam dzień byłam w tej samej poradni, ta sama pani <laughs> mnie przyjmowała. Byłam na y, U S G piersi, prywatnie i zapisując się prywatnie pani nie zapytała mnie o nic, kompletnie o nic. I że to była wizyta prywatna, więc spokojnie mogłam wejść, tylko odkazili mi ręce, zmierzyli temperaturę, ale nikt się mnie nie zapytał, czy miałam kontakt z kowidem, czy nie miałam kontaktu z kowidem, czy miałam kontakt z chorym, czy nie miałam. Nic kompletnie. I zobaczcie, jedna poradnia, idziesz z funduszu i idziesz prywatnie.
Chyba nic tu więcej dodawać nie trzeba. No, więc tak, więc ja tutaj się na razie zastanawiam, jak to wszystko ogarnąć. Chwila, moment. <clears throat> Światło takie sobie, ale kochani, ja już jestem po zebraniu. Może za chwilę Wam opowiem, co tam było na zebraniu. Ale teraz chciałam Wam pokazać, nie wiem, czy znacie ten taki domowy ser. Chyba wszyscy znają. Ale to jest domowy ser, nieśmierdzący, e, robiony z świeżego twarogu. I on jest taki, taki lejący. Pokażę Wam. Patrzcie to. No jest po prostu przepyszny. Myślę, że nagram Wam filmik, jak go zrobić. No bo po prostu wymiata. A nie ma tam żadnej filozofii w tym, więc na pewno Wam pokażę. Zakupiłam płatki drożdżowe. Nie zrobiłam dealu życia, ale trudno. I surowe kakao. Mmm, jakie to jest dobre. Dobra, pokazałam Wam ser. I potem Wam nagram Wam w ogóle, myślę, że będę robiła jutro albo pojutrze następny. To Wam nagram, bo wymiatam. Dobra, za chwilę Wam opowiem, co było na zebraniu. Nie wiem, jak tu z tym światłem, ale szybko Wam powiem. Więc tak, na zebraniu dowiedzieliśmy się, że to będzie pierwsze i ostatnie zebranie, więcej zebrań nie będzie. Yy, na Zieloną Szkołę dzieci raczej nie pojadą. Dla mnie to było takie bardziej oczywiste, niektórzy byli zdziwieni. W szkole nie możemy robić żadnych imprez, yy, nie będzie żadnych Mikołajek i tak dalej, i tak dalej. Dzieci nie mogą przynosić cukierków do szkoły, bo musiałyby te cukierki mieć kwarantannę. No i w sumie nic, żadnych wycieczek nie będzie. Na spacer mogą iść tylko, ale w jakimś tam odstępach. Nie mają przerw. No i w sumie chyba to wszystko. Komunię najprawdopodobniej będziemy mieć yy, drugi tydzień, drugi tydzień maja, drugą niedzielę maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, też nie wiem, jak to będzie. No i też w maju mieliśmy jechać na Zieloną Szkołę. No ogólnie powiem Wam, No ciężko, bo u Milki w klasie już dzisiaj nie było dwóch osób i to tylko dzieci, które były z katarem. Więc hmm, pani boi się tylko, kiedy ona, yy, nie daj Boże, dostanie katar. I już dzisiaj też nie było dwóch nauczycieli, nie wiem z jakich klas, yy, więc tylko czekać, kiedy za chwilę yy, wszystko pozamykają. No i nic w sumie więcej nie dowiedzieliśmy się. Jutro mam zebranie u Kuby. Też może coś ciekawego się dowiemy, zobaczymy. I będę Was dalej informować, a myślę, że... E, o kurde. Jutro albo pojutrze nagram ten przepis z tym serem domowym, bo jest po prostu genialny. Uwielbiam. No. No, dobra. To wszystko. Widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa, pa.